Niesamowity zwrot akcji w sprawie Suwerena, <laughs> czyli kanał na YouTubie Suweren w czasach próby znów działa. A YouTube napisał do mnie dziś z rana. Cześć Suweren w czasach próby. Sprawdziliśmy twój kanał raz jeszcze i uwaga, stwierdziliśmy, że wytyczne dla społeczności nie zostały naruszone. Że co? Aż mnie zatkało. A co się zmieniło i skąd ten nagły, znikąd tak naprawdę zwrot akcji? Dziękujemy za cierpliwość podczas rozpatrywania przez nas odwołania. Jakiego odwołania? Tego, którego złożyłem w maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku? Dalej piszą, dążyliśmy do tego, aby treści na, nie naruszały wytycznych społeczności, a wszyscy użytkownicy czuli się bezpiecznie na YouTube. E, czasami jednak zdarza nam się popełnić błąd. Przepraszamy na, za niedogodności, jakie spowodowała nasza pomyłka i dziękujemy za poinformowanie nas o niej. Co jest grane? Skąd ta nagła skrucha i przywrócenie tego kanału? Powiem wam, że ja jestem w szoku, bo od filmu, który, uwaga, zrobiłem piątego października pod tytułem Zawieszam w czasach próby dwa, który robiłem na YouTubie i na Facebooku, widzę i czuję bardzo wyraźną zmianę. A co widzę? Na YouTubie dołączyło do nas ponad tysiąc nowych subskrybentów. Witajcie, kochani! To jest wzrost według YouTube'a o tysiąc procent. Potwierdzam, zazwyczaj dochodziło plus minus dziesięć osób od pięciu lat. A tu nagle tysiąc. Nasze filmy zaczęły się wyświetlać na YouTube, a kanał nagle zyskał ponad siedemset tysięcy wyświetleń, czyli wzrost o co najmniej sto pięćdziesiąt procent. Ale to, co wydarzyło się dwa dni temu, aż mnie powaliło i postawiło w stan osłupienia. Wyobraź sobie, że zadzwonili do mnie z T V N-u i zaprosili do programu. Ostatni raz występowałem w T V N w listopadzie dwa tysiące dwudziestego roku. W ogóle w dwa tysiące dziewiętnastym i dwa tysiące dwudziestym roku to było ponad sto wywiadów i wystąpień. W telewizji, w radio i wszędzie, gdzie chciano mnie słuchać. A potem było już tylko gorzej i gorzej, a treści, które zamieszczałem, były usuwane. W Dzień Dobry T V N wystąpię w przyszłą środę około dziewiątej rano. Jestem w szoku, ale też niesamowicie podekscytowany, jak widzisz. Mam nadzieję, że wesprzecie mnie w tysiącach, ponownie wchodząc w Dzień Dobry T V N na mój wywiad, abyśmy dali sygnał telewizji, że warto nas zapraszać. No powiem że <laughs> wam, że jakby ktoś zdjął ze mnie jakieś dwadzieścia ton ciężaru, jakby ktoś zdjął hamulec ręczny po pięciu latach cenzurowania, wyciszania, likwidowania treści i absolutnego izolowania. Co za tym stoi?
Jak mam to odbierać? Co ty o tym myślisz? Skąd ta zmiana narracji? Ale ja jestem w szoku. Ale nie tylko ja jestem w szoku. Widziałem, że pięć dni temu powrócił na YouTube kanał London Real, który przez wiele lat oglądałem. Brian też stracił swój kanał w covidowej cenzurze i jest z powrotem. <laughs> I nadaje co godzinę jak wariat. Ale też mu się wcale nie dziwię. No a dzisiaj start siedmiodniowego detoksu sokowego. Zaczynamy! Kto zdobył dostęp, już działa. A co otrzymały osoby, które zapisały się na detoks? E-booka z przepisami na soki. I każdy dzień po trzy filmiki. Czyli ćwiczenia, poranne spotkanie z wyciskaniem soku i wieczorny mentalny detoks. Działamy i czekamy na wasze rezultaty na grupie Społeczność Odmładzanie na Surowo i tam też się wspieramy. Ja dzisiaj jadę nagrać dla was kolejne teleporady z Joanną Kaszubą do Łodzi, abyście mieli następne objawy i choroby omówione i mogli w ten prosty sposób się od nich uwolnić i być po prostu zdrowym. A na koniec tego krótkiego, ale jak przyjemnego <laughs> dla mnie przynajmniej podsumowania, wspaniały komentarz, który oddaje sedno mojego działania. Otóż Grzegorz Wodzisławski napisał: wielki szacunek dla Mariusza. Te wszystkie ataki na pana to po prostu strach miernych ludzi, którzy nie rozumieją tego, że twoje posty to po prostu dobra oferta. Nie walka, tylko dobra, tania oferta. No właśnie, ja tak naprawdę nic od was nie oczekuję. Dzielę się swoją wiedzą w sieci i to może być największy problem. Bo kiedy zjecie marchew i jabłko z warzywniaka za rogiem, to ani sprzedawcy suplementów, ani farmacja nie zarobi. A oni, aby nie stracić klientów, stworzyli przez lata działającą machinę wyniszczającą, e, do wyniszczenia mojego wizerunku. Tylko nie widzieli, że ja jestem długodystansowiec i biegnę maraton. A oni już po paru kilometrach odpadają, nie nadążając za mną. A więc co? Lecimy dalej? Działamy? Ciśniemy seler? Pozdrawiam!